Anton Pawłowicz Czechow jest jednym z najbardziej szanowanych dramaturgów końca XIX wieku. Urodził się w rosyjskim Taganrogu 29 stycznia 1860 roku. Dorastał w ubogiej kupieckiej rodzinie. Lokalną szkołę ukończył z opinią pilnego i zdolnego ucznia. Dostał się na studia medyczne na Uniwersytecie Moskiewskim. Pisanie służyło mu początkowo jako dodatkowe zajęcie, dzięki któremu mógł utrzymać się w stolicy Rosji. Nawiązał wówczas współpracę z wieloma gazetami. Jeszcze jako student medycyny opublikował takie utwory satyryczne jak Śmierć urzędnika i Czechow, podobnie jak Cyprian Kamil Norwid, wyznawał zasadę: redakcja jest redukcją, sztuka pisania jest sztuką skracania, a zwięzłość jest siostrą talentu. Dlatego też jego dzieła nie przybierały form opasłych ksiąg. Po ukończeniu medycyny zdecydował się poświęcić swojej prawdziwej pasji, czyli pisaniu. Wielką popularność przyniosły mu za życia zwłaszcza nowele, których większość napisał pod pseudonimem Antoszka Czechonte. W roku 1886 cieszył się już opinią mistrza tej formy. Za najpopularniejsze nowele Czechowa uchodziły Wielki Step, Urodziny, Nudna historia, Sala numer 6. Największą miłością w życiu Czechowa był teatr. W odróżnieniu od nowel, jego dramaty nie były tak popularne, ponieważ były niezrozumiałe dla ówczesnych odbiorców. Jednakowy Płatonow, czyli pierwszy dramat Czechowa, został wystawiony w 1881 roku w Moskwie i zaraz po premierze musiał zostać wycofany, gdyż zarówno widownia, jak i krytycy nie zrozumieli, o co w nim chodzi. Dopiero dzięki Konstantemu Stanisławskiemu, twórcy Moskiewskiego Akademickiego Teatru Artystycznego, sztuki Czechowa uzyskały światowy rozgłos. Na zamówienie powstały między innymi Mewy, Wujaszek Wania, Trzy siostry, Wiśniowy sad.